Zaczynamy świąteczne testy! Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na test nowej świątecznej kolekcji od Kobo. Zaczynamy vlogmasy, zaczynamy świąteczną tematykę, także sporo tych świątecznych kolekcji dla Was tutaj przygotowałam. Ja już nie przedłużam, pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i testujemy. Kolekcja prezentuje się bardzo ładnie, bardzo świątecznie. Ja zamówiłam ją na stronie Natury, stacjonarnie pewnie też jest dostępna. Akurat złapałam się na jakąś taką promocję, chyba jeden plus jeden, więc całkiem korzystnie mi tutaj wszystko wyszło, także z tego co pamiętam wzięłam wszystkie dostępne odcieni produktów, jakie są dostępne w tej kolekcji. I tutaj podziękowanie dla jednej z Was, dlatego że w komentarzach właśnie jedna z Was napisała mi, że ta kolekcja istnieje, a ja o tym tak naprawdę nie wiedziałam. Także wielkie, wielkie dzięki. Jeżeli coś chcecie, żebym przetestowała, to piszcie, bo czasami o niektórych kolekcjach po prostu nie wiem. Zaczynamy kosmetykami do konturowania. Mamy tutaj pełne konturowanie, więc pierwszy kosmetyk, jaki tutaj będzie przetestowany, to bronzer. Bardzo podoba mi się właśnie design tych kosmetyków. Jest złoto, jest zieleń, bardzo tak świątecznie. Joyful Moments. I mamy tutaj przepięknie wyglądające pudełeczko, ale również w środku to się prezentuje po prostu pięknie. Mamy lusterko, tutaj złoto. Wiadomo, będzie się palcowało, ale to nic. No, wygląda to po prostu cudownie. E, mamy ten bronzerek. Czy on jakoś pachnie? Bardzo tak delikatnie. E, mamy tutaj osiem gramów produktu, także całkiem sporo. Zobaczmy, co tutaj mamy napisane. Bronzer, który perfekcyjnie modeluje twarz, umożliwiając kontrolę intensywności efektu, od subtelnego ocieplenia po wyraziste konturowanie. Idealny do podkreślenia rysów i dodania skórze naturalnej, słonecznej opalenizny. E, skoro słoneczna opalenizna, to raczej spodziewam się tutaj ciepłego e, odcienia i powiem Wam, że aż mi szkoda naruszać właśnie tę wypraskę, bo wygląda pięknie. O mamo, ale bardzo, bardzo taki przyjemny ten kosmetyk, taki prawie że kremowy. Pięknie tutaj pod palcem pracuje i zobaczmy, tak wygląda słoczek. No, wydaje się być właśnie taki ciepły, także zaraz zobaczymy, jak to się będzie prezentowało na twarzy. Wzięłam sobie tutaj pędzelki od N Y X-a. Ostatnio testowałam właśnie N Y X i tam miałam też właśnie pędzelki do konturowania i bardzo mi się one spodobały, także dziś spróbujemy sobie właśnie tym pędzlem wykonturować tutaj twarz. No i zobaczmy, jak będzie się ten bronzer nakładał. Mam już przypudrowaną twarz, więc zobaczmy. Uuu, uuu, mocny pigment, mocny pigment, moi drodzy. Tego się wręcz nie spodziewałam. Także tutaj można dodać mniej tego właśnie produktu, bo na spokojnie tutaj sporo się go nakłada. Tak patrzę, co mi to tło tak miga, ale wiecie co, chyba od po prostu świeczki. Od świeczki, tak mi się wydaje. Bo tutaj się pali, ale troszeczkę już mało jej zostało, więc wydaje mi się, że ta etykieta z Mikołajem trochę zasłania. Ale to nic, będę otwierała teraz kalendarz właśnie adwentowy ze świeczkami, więc na pewno będę sobie te świeczki <laughs> też wymieniać. A wracając już do tego bronzera, to bardzo dobrze mi się nim pracuje. Też ten pędzel bardzo jest fajny. O, no i zobaczcie. Ciepły bronzer, ciepły, ale bardzo przyjemny. Zaraz sobie jeszcze tutaj doczyszczę, na koniec właściwie, to nie takie zaraz, doczyszczę sobie to konturowanie od dołu pudrem i będzie wtedy ładniejsze, jeszcze takie wyrazistsze. Ale na ten moment bardzo przyjemny uważam, że jest ten bronzer. Ta konsystencja jest bardzo fajna. Myślę, że w tym nadchodzącym roku potestuję troszeczkę właśnie więcej kosmetyków z innych drogerii typu właśnie Natura, więc Sensique, Kobo jeszcze troszeczkę będą tutaj grane, także jak macie jakieś swoje hity, to dajcie znać, czy w ogóle jesteście też zainteresowani testem tych marek, także dajcie mi koniecznie znać. No a tutaj bardzo fajnie mi się pracuje. Nosa nie konturuję, bo i tak zakładam zaraz okulary, <laughs> bo jestem okularnikiem, także nie będę sobie tutaj konturować, ale czoło dosyć duże trzeba sobie tutaj dokonturować. No i te boki, no bardzo ładnie to wygląda. Także ten bronzer mnie bardzo, ale to bardzo pozytywnie zaskoczył. Jak bronzer, to i róż. Tak jak mówiłam, mamy całe konturowanie tutaj i również mamy przepiękne opakowanko. I właśnie tutaj ten różyk z takim samym designem. I z tyłu mamy napisane, że jest to róż, który dodaje twarzy świeżości, pozwalając kontrolować intensywność koloru od delikatnego rumieńca po wyrazisty efekt. Idealny do codziennego makijażu, podkreśla naturalne piękno i dodaje cerze zdrowego blasku. Też osiem gramów, więc całkiem sporo. Zobaczmy, jak się prezentuje słoczyk. I to jest taki mocny, intensywny, cukierkowy róż. Tak to się prezentuje z daleka. Tutaj z przodu mam lampkę, więc trochę może jest mm, prześwietlony, dlatego może w ten sposób będzie lepiej. I tak Wam za chwilę pokażę to wszystko na zbliżeniu. I tutaj też wzięłam sobie ten pędzel od N Y X-a. Bardzo ładnie się też wyprał, więc fajnie. No i zobaczmy. Myślę, że tutaj po swatchu trzeba nałożyć bardzo mało. Jeszcze sobie tutaj otrzepię właśnie pędzelek. I widać coś? Dobra, można więcej troszeczkę nałożyć. O! Teraz się nam różyk pojawia. Czyli nie jest aż tak źle. Natomiast raczej delikatnie dotykam właśnie tego różu.
Nie jest to aż tak źle pod względem tego, żeby aż tak mocno uważać. Wystarczy delikatnie po prostu dotknąć, nie jakoś tak, wiecie, zamieszać <laughs> mocno tym pędzlem, tylko wystarczy delikatnie dotknąć i już jest dobrze. Też nie jest zbyt intensywnie. Taki chłodny, zimowy róż bym powiedziała, taki Barbie. Ja to lubię takie. O, chyba trochę przesadziłam. <laughs> Jednak. Tak wygląda bez policzek, tak wygląda z. Wydaje mi się, że trochę przesadziłam. Ale zaraz to też, wiecie, się ogarnie, bo jak dołożymy rozświetlacz, to zawsze ten róż delikatnie ginie. O, i tutaj, no, intensywny. Jednak jest. Intensywny jest, jak się nałoży więcej. Więc dobra, trzeba y, mieć umiar. To jest pierwsze moje użycie, więc zbyt mało nie można nałożyć, bo nie jest aż tak przepigmentowany, o tak bym powiedziała, ale jest mocno napigmentowany, więc minimum, minimum wystarczy. I nawet sweterek mam taki świąteczny, <laughs> jak widzicie. Także świątecznie się robi. I jeszcze troszkę ten róż poblendowałam i wydaje mi się, że naprawdę bardzo ładnie wygląda, więc jest ok. Zaraz dołożymy rozświetlacz, więc jeszcze to się troszkę tak złagodzi.
I mamy
Tutaj oto ten wspomniany rozświetlacz. E, tutaj mamy siedem gramów, więc jest zmiana. W ogóle te kosmetyki mają z tyłu napisane Made in Poland, więc w Polsce wyprodukowane, co się chwali, no bo teraz często mamy gdzieś tam za granicą produkowane te kosmetyki i mamy napisane, że jest to rozświetlacz, który perfekcyjnie odbija światło, umożliwiając kontrolę intensywności blasku. Od subtelnego rozświetlenia po efekt tafli, idealny do twarzy i ciała, podkreśla naturalne piękno i dodaje skórze niesamowitego blasku. Także zobaczymy, nałożymy. Jestem ciekawa, jak on wypadnie właśnie, no bo tak on się tutaj prezentuje, także ciężko stwierdzić, jaki on jest. Wydaje mi się, że nie jest jakiś mocno drobinkowy, ale też bardzo przyjemny pod palcem. U, ale sporo się go nabiera, powiem Wam. Hmm, może jednak mieć sporo blasku. Jak zaraz go nałożę na twarz, to pokażę Wam też wszystkie swatche z bliska. O, tak się to prezentuje. Więc zaraz z bliska Wam też pokażę. No nawet tutaj ma całkiem sporą moc. Wydaje mi się, że nie ma też jakiejś bazy kolorystycznej, więc ciekawie się zapowiada. Wzięłam taki pędzelek, zobaczymy, jak się nim tutaj nałoży. Wczoraj wszystkie pędzle myłam. I jeszcze część się suszy po prostu, bo partiami je <laughs> dosuszam na suszarce, takiej, wiecie, na pędzle, że one sobie schną tak, bo jak położę na ręczniku, to właśnie dłużej schodzi, więc tamte, co leżą na ręczniku, no to teraz y, są przełożone do, do właśnie tej suszarki, no bo trzeba się przygotować, bo tutaj dużo, dużo testów. No dobra, ale nakładamy, tak tutaj się prezentuje na tym pędzlu. Uuu. No, intensywny jest. Myślałam, że, że nie będzie. Ale piękną taflę robi. Uała. Ten pędzel trochę za duży jest do tego. Jutro wezmę ten mój ulubiony. Już do jutra wyschnie.
No, czad. Hmm, pięknie robi tutaj taflę. O wow. Cudo. Cudo. Ja tak ym, z Kobo chyba nie mam żadnego swojego hitu, bo parę kosmetyków już testowałam, ale jakoś tak ta kolekcja wypada genialnie. O. No, trzeba bardzo mało nałożyć, żeby sobie y, właśnie zrobić taki delikatny efekt. No moim zdaniem bardzo mocny jest. Ale pięknie tutaj się nakłada. Raczej taki chłodny. No tak bym powiedziała. Tutaj mi się prezentuje typowo srebrno. No ale coś pięknego. Wow, wow. No, cudna jest ta tafla. To konturowanie jest genialne po prostu. I spójrzcie z bliska. Tutaj mamy ten rozświetlacz, więc on raczej ma takie małe, miałkie drobinki. Tutaj mamy różyk. No a tutaj jest brązerek. No, ten rozświetlacz jest czadowy, po prostu jest czadowy. I jeszcze zobaczcie z dodatkowym światłem. No moim zdaniem za bardzo, widzicie? Tej bazy nie ma, jak nie odbija. Także dobrze to wygląda. No ten róż ma moc. Przepiękne, przepiękne kolory. I tak wygląda policzek troszeczkę bliżej, z konturowankiem. No ten rozświetlacz mega ładny. A tak to wygląda z bardzo bliska na skórze. No moim zdaniem bardzo ładnie. Na ten moment oceniam te kosmetyki bardzo pozytywnie. Kolejne kosmetyki z tej serii są to takie błyszczące cienie. I mamy tutaj trzy kolory. Zrobiłam sobie taką bazę na oku z takiego delikatnie różowego cienia. Myślałam, że on wypadnie trochę bardziej chłodno, no ale wypadł tak, więc niech będzie, żeby po prostu coś się tutaj w załamaniu działo. I mamy odcień zero jeden Shine, odcień zero dwa, nie wiem jak się nazywa, dlatego że tutaj z tyłu coś się przyczepiło, nie wiem, jest zdarta po prostu ta naklejka z tyłu w tym miejscu, a trójka to odcień Dazzle. Jestem bardzo ciekawa, bo tutaj one wyglądają na takie mięciuteńkie, więc zróbmy sobie po prostu swatche. Myślę, że ta jedynka będzie u mnie gościła najczęściej. Oj, bardzo mięciutkie. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No, to są takie bardzo miękkie cienie. Błyski. Mhm. I może się uda nałożyć dziś wszystkie na oko. Zobaczymy zaraz, jak to wypadnie. No zobaczcie. Tak się one prezentują. Tutaj zdecydowanie mamy taki jasny blask, tutaj taki bardziej brzoskwiniowy, a tutaj taki brązowo-bordowy, coś takiego. Tak się prezentuje to z bliska i zobaczcie, jakie one są wielowymiarowe. I rzeczywiście jest to taki różyk, brązik, złoto nawet, różo-bordo, to coś takiego. Tutaj mamy więcej złota, więcej takich ciepłych kolorów. No i tutaj mamy raczej taką chłodną bazę, ale trochę też ciepła się tutaj em, właśnie mm, wkradło, więc może taki bardziej neutralny kolor. Zależy jak pada światło, wiecie?
Piękne, piękne są. Myślę, że dziś nałożę je palcem, chociaż na dół sobie nałożymy może coś pędzlem. Dobra, więc na górę nałożymy sobie ten najjaśniejszy i nałożymy sobie ten najciemniejszy, a tę brzoskwinkę nałożymy pędzlem na dół, żeby mieć więcej precyzji, żeby nic się nie osypało i żeby też zobaczyć, jak właśnie te e, kosmetyki będą się nakładały właśnie pędzlem. Więc e, nałóżmy. Są bardzo przyjemne te cienie, ale nie są aż tak masełkowe jak na przykład Stars from the Stars, ale nadal jest to bardzo przyjemna, taka miękka konsystencja. Natomiast nie jest taka najbardziej miękka z tych wszystkich, które mam. Mm, więc tak to się prezentuje, zobaczcie, bardzo ładny błysk. No, cudny. Wydaje mi się, że też na żywo trochę lepiej wygląda. I dołóżmy sobie na resztę powieki ten najciemniejszy tutaj, zewnętrzny kącik. O jego potrzeba ewidentnie trochę więcej. O, i teraz się zaczyna pojawiać. Oj, jak odbija. Tu właśnie widać ten brązowo-bordowy kolor. Oj, bardzo ładny. Powiem Wam, że myślałam, że na całą powiekę to nie będzie, ale już widzę, że on mi będzie pasował też na całą powiekę. Aha. Przepiękny, przepiękny. Do tego mi się oczywiście widzi kreska, ale kreskę sobie podarujemy na razie, dlatego że jest tutaj jeszcze jeden kosmetyk, który przy kresce może trochę być ciężki do oceny, dlatego sobie zaraz go nałożymy, ewentualnie jutro sobie dołożymy kreskę. No ale fajnie się tutaj pracuje tymi cieniami, zobaczcie. Mm, bardzo ładne są te błyski. I zobaczmy, jak ten brzoskwiniowy takim języczkiem. Aha, transferuje się, dobra. Nie wiem, czy wy to widzicie w sumie do końca, ale mam nadzieję, że tak. Patrzę tutaj w bok, <laughs> w podgląd. Wydaje mi się, że powinniście widzieć. O, a jak nie, to zaraz na zbliżeniu zobaczycie. No też bardzo ładny. Też bardzo ładna taka właśnie brzoskwinka. Wydaje mi się, że nawet jeszcze fajniej wyglądają właśnie na oku niż na swatchach, bo to zawsze troszkę, wiecie, inaczej. No i tak się to prezentuje. I czas teraz na tusz do rzęs, dlatego kreski dziś nie chciałam nakładać. I tak mamy cienie, więc trochę to zaburza właśnie ocenę tuszu, ale myślę, że będzie i tak całkiem dobrze, bo ten makijaż oka nie jest jakiś ciemny. I mamy tutaj mieć maskarę, która jest burgundowa, więc zobaczymy. Mamy napisane z tyłu, że jest to maskara pogrubiająca rzęsy w kolorze burgundowym. Efekt pięknych, gęstych i wydłużonych rzęs. Wyprofilowana szczoteczka z łatwością pogrubia i wydłuża każdą rzęsę. Nasycony kolor maskary podkreśla tęczówkę oka. jedenaście mililitrów. No i tutaj szczoteczka jest taka delikatnie wygięta. Widzieliście na przebitkach. Tutaj mamy takie krótkie włoski, tutaj mamy takie dłuższe, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Sprawdźmy tę maskarę, jestem bardzo ciekawa. Najpierw chyba sobie spróbuję wyczesać te rzęsy tymi krótkimi włoskami.
O. I dopiero potem spróbuję sobie dołożyć tą drugą stroną tusz. No powiem Wam, że całkiem ładnie rozdziela. Na razie pogrubienia nie widzę, ale widzę ładne rozdzielenie. A ja lubię efekt rozdzielonych rzęs. Okej. I teraz sobie obracam szczotkę i tą drugą stroną próbuję. Dzisiaj nakładam jedną warstwę, jutro spróbujemy dwie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No bo ja tak naprawdę patrzę, <laughs> jak tusz wygląda po jednej warstwie. Ja jestem z tych ludzi, którzy lubią po prostu raz zamoczyć szczotkę i mieć gotowe rzęsiory. O, jak nakładamy trochę więcej, to delikatnie się pogrubiają te rzęsiory. Ale wiecie, nie ma jakiegoś takiego mm, sklejenia typu pajęcze nóżki. Więc jest ok. Te dolne rzęsy... O, ciapnęłam się, zaraz sobie to wyczyszczę, tylko niech zaschnie. Bo jak teraz ruszę, to będzie źle. A jak za chwilę, to ładnie przyschnie. No, powiem Wam, że ja tu widzę na pewno nie czarny, ale wydaje mi się, że bardziej brązowy tutaj widzę, ale efekt bardzo mi się podoba. No i widać, że nie jest to czarny. Także tutaj duży, duży plus. No ładnie to wygląda, ale może i burgund tu widać? Dajcie znać. No mi się wydaje, że bardziej taki brąz, ale w końcu właśnie taki jasny. Też tutaj na szczotce wydaje mi się, że tak bardziej brązowo to wypada, nie? O, nie może złapać. O, teraz. Że bardziej tak brązowo wypada ta mm, właśnie maskara. Ale kolor mi się tak czy inaczej podoba. Więc tutaj plus. Nie jest to taki turbo mokry tusz, nie jest też jakiś suchy, ale też nie jest taki, że mm, właśnie jak nakładacie, to się strasznie przylepia. Więc to jest ok dla mnie. I jeszcze ta konsystencja jest taka właściwa. Ciekawa jestem, jak za dwa miesiące na przykład będzie działał, czy nie będzie zbyt suchy na przykład. To mnie ewentualnie właśnie zastanawia. O, ale efekt na rzęsach naprawdę ładny. O, o, tu się już pobrudziłam troszkę, ale da się to ogarnąć. No zobaczymy. Mam nadzieję, że się nie będzie właśnie osypywał, ale wygląda, wygląda ładnie. Ja jestem na tak. I spójrzcie jeszcze z bliska. No wydaje mi się, że nawet tutaj na rzęsach wygląda on bardziej tak brązowo niż burgundowo. No i tutaj przepiękne Błyski. No ładnie. Ładnie moim zdaniem się to prezentuje. No i tutaj mamy ten błysk na dole. Ostatnie kosmetyki w tej kolekcji są to, moi drodzy, kosmetyki do ust. Mamy tutaj trzy kolory. I czy to są pomadki? Nie, nawilżające lekkie błyszczyki, które mają pozostawić na ustach świetliste i pełne blasku wykończenie. I mamy odcień zero jeden Flirt, odcień numer dwa Bliss i odcień numer trzy e, Charm. Także już Wam robię swatche. I mam tutaj wszystkie swatche. Tak się tutaj to prezentuje. Od dołu mamy odcień numer jeden, dwa i trzy. I to są takie błyszczyki, które tylko nabłyszczają. Nie ma tutaj żadnych drobinek. Specjalnie poszłam jeszcze domyć dokładnie dłonie, żeby nie było drobin z cieni. E, właśnie, no bo swatche były wcześniej robione, to wiecie, jak to wygląda, jak się ściera mokrymi chusteczkami. E, więc tak to w tym momencie się prezentuje. No i już Wam pokazuję, jak to wypada na ustach. Myślę, że zaczniemy sobie od tego najciemniejszego, czyli od trójki. I mamy takie fajne kopytko w jakimś błyszczyku już to było. Wydaje mi się, że w Stars właśnie takie mamy kopytka i zapach jest taki, powiedziałabym, że waniliowy, coś takiego. Za ciemno było. Jutro sobie nałożę, słuchajcie, z konturówką. Mm, właśnie te olejki, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Całkiem dużo koloru tutaj zostaje na ustach, tak się prezentuje odcień numer trzy. Taki mocny, dosyć różowy, ale ładny. Wydawało mi się, że to nie będzie kolor dla mnie, ale wydaje mi się, że no jest całkiem nieźle. To kolor numer dwa, czyli odcień Bliss. No i tutaj bym powiedziała, że to jest taki bardziej zgaszony róż. Bardzo też ładny, podoba mi się. Ten jest taki bardziej soczysty, ta trójka, a ta jest bardziej taka zgaszona, ta dwójka. Bardzo też ładny. I na koniec odcień numer jeden, czyli Flirt. I tutaj mamy efekt po prostu takiego rozbielenia ust. Moim zdaniem daje nam ten połysk, ale głównie tak rozbiela te usta. Nie jest to jakiś taki mocny, intensywny kolor, tak jak w przypadku tych dwóch pozostałych odcieni. To jest raczej właśnie takie nabłyszczonko i delikatne rozjaśnienie tych ust. No taki ładny, codzienny, myślę, produkt. Powiem Wam, że taki nawet olejkowaty jest ten kosmetyk. Takie uczucie przyjemne na tych ustach. Fajny. Ile mamy tutaj mililitrów? Nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę. Być może jest tutaj... Nie, tutaj też nie ma. Nie wiem, nie wiem ile, ale być może na screenach jest ta informacja. Jeżeli ta informacja gdzieś na stronie Natury jest, no to już widzieliście na przebitkach właśnie na screenach. Ładne opakowanie, takie trochę Seleną chyba inspirowane, bo mamy tutaj tę właśnie końcówkę taką charakterystyczną. Fajny, fajny ten kolorek, zostanę sobie właśnie w nim i zobaczymy, jak się to utrzyma. No i makijaż prezentuje się w ten sposób i powiem Wam, że jestem zadowolona z tych kosmetyków tak generalnie, tak po tym pierwszym użyciu. Nie jestem zawiedziona w sumie żadnym kosmetykiem, więc cieszę się, że kupiłam właśnie tę kolekcję i cieszę się, że w ogóle o niej się dowiedziałam. Widziałam, że są też jakieś nowości od Sensique, także dajcie znać, czy chcecie też ich test. A całość tych kosmetyków prezentuje się tak. Widzicie, jak dołożyliśmy ten rozświetlacz, to ten róż jakoś tak się schował, więc nawet można było jeszcze więcej go nałożyć, więc na początku to tak wygląda ojejku, a potem no jest całkiem przyjemnie. No jestem zachwycona tym rozświetlaczem, przepięknie wygląda, nie jest drobinkowy, ale piękną daje te tafle. Bardzo, bardzo ładny, ogólnie wszystko mi się podoba. Te błyski są bardzo ładne, może nie robią takiego totalnego wow na mnie, ale wyglądają bardzo, bardzo, bardzo ładnie. No i też przy tej promocji całkiem dobrze wychodziły. I ten tusz też bardzo przyjemny. Może trochę ta formuła mogłaby być bardziej mokra, ale z drugiej strony przynajmniej się nic tutaj nam nie skleja. Tutaj zaraz sobie to doczyszczę, co się ciapnęłam, no ale na ten moment bardzo, bardzo pozytywnie odbieram te kosmetyki. Widzimy się po dziewięciu godzinach i tak wygląda ten makijaż. Wydaje mi się, że jest całkiem nieźle. Tu konturowanie jest moim zdaniem cały czas widoczne, ale troszeczkę ten róż został przytłumiony, więc mogę nałożyć, myślę, że następnym razem na spokojnie więcej. Jeżeli chodzi o tusz, to nie widzę, żeby się osypał, więc ładnie wygląda i moim zdaniem daje taki brązowy kolor, a niekoniecznie bordowy. Natomiast widać, że nie jest to czarny. I moim zdaniem raczej tym brązowym zalatuje, więc to jest ciekawe. No i jeżeli chodzi o te cienie, to też bardzo ładnie moim zdaniem wyglądają, ładnie się utrzymały. No a błyszczyk się oczywiście zjadł, no i tego też się w sumie spodziewałam, no bo to są po prostu błyszczyki. Ale generalnie formuła fajna i przyjemna, więc te świąteczne kosmetyki uważam za bardzo udane. No i mamy tutaj przepiękne opakowania, bardzo mi się one podobają, właśnie ta zieleń, te złote dodatki, no uważam, że takie są ładne, eleganckie i właśnie takie świąteczne. Także ja tutaj jestem zadowolona i myślę, że jutro się nic tak naprawdę nie zmieni, ale spróbujemy, przetestujemy jeszcze właśnie jutro, nałożę dwie warstwy tuszu i zobaczymy, zobaczymy jak to będzie też wyglądało, tak myślę. Lecimy, moi drodzy, szybciutko z drugim dniem testu, także nakładam sobie bronzerek. Bardzo się szybko nakłada tym pędzlem i też ta formuła jest taka przyjemna właśnie do blendowania. Muszę za dziesięć minut wyjść z domu, więc to będzie szybki makijaż. Jest rano wcześnie, więc jeszcze trochę jest ciemno, ale damy radę. Przetestujemy też właśnie te kosmetyki w takim makijażu szybkim. Jak sobie porobię plamy, to znaczy, że jest lipa. <laughs> I że to są jednak kosmetyki do dłuższego używania, ale chyba jest ok, zobaczcie. No, tak mi się wydaje, że jest całkiem, całkiem znośnie. No i teraz róż, jeszcze potem spojrzę sobie na to, jak to wygląda, bo trochę mi się wydaje, że inaczej mi się odbija tutaj światło.
Więc różnie możecie to widzieć. No właśnie, w zależności od tego, jak jest na dworze, to czasami różnie się układają cienie. I dobra, mamy tutaj różyk już nałożony. Ładnie to wygląda, tak delikatnie dosyć dzisiaj. No i dokładam sobie rozświetlacz moim ulubionym pędzlem. Oho, o. Wow, czad. Tym pędzlem też jest mega, ale tym pędzlem mam wrażenie, że mam trochę więcej kontroli. O. Dobra. Nałożymy sobie od razu ten błyszczyk na usta, ten jaśniejszy, bo na co dzień to taki wystarcza. I na całą powiekę leci ten najjaśniejszy cień. Dzisiaj zobaczymy, jak sobie poradzi na oczach solo. Bez cienia pod spodem, bo też ważne, czy on się tutaj nie pozbiera. I leci tusz. O nie, jakąś skórkę tu mam przy nosie. O, jeszcze pudru trochę za dużo. Także nakładam. I mamy jedną warstwę. I dokładam jeszcze drugą, żeby zobaczyć, czy da się tutaj coś wydłużyć jeszcze. I ja tę drugą warstwę zostawię tylko na tym oku, żeby ewentualnie zobaczyć, czy nic się nie osypie, żeby było porównanie. I wydaje mi się, że da się trochę te rzęsy jeszcze właśnie powydłużać, dokładając kolejną warstwę, jak już troszeczkę minimalnie przeschnie, bo drugie oko w międzyczasie pomalowałam. Aha, no ja widzę różnicę. Tutaj dwie warstwy, tutaj jedna. Wydaje mi się, że jest to fajnie widoczne. I dziś makijażyk wygląda w ten sposób. Zobaczymy za te kilka godzin, jak się to utrzyma, ale wydaje mi się, że będzie tak samo dobrze jak ostatnio. Jeszcze tak sobie spojrzę w podglądzie. Nie, nie mam żadnych chyba plam. Nie, nie wydaje mi się. Także takie delikatniejsze konturowanie. Przepiękny jest ten rozświetlacz. Widzimy się, moi drodzy, po ośmiu godzinach. No i czas podsumować ten test. Moim zdaniem tutaj się wszystko ładnie utrzymało. Trochę ten róż no nie jest widoczny, ale to jest moja wina, po prostu trzeba tego więcej różu nałożyć moim zdaniem, bo wczoraj był widoczny po tych kilku godzinach, tylko też był przyćmiony przez właśnie rozświetlacz. Także róż generalnie ok, ale gdzieś tam bardziej bym stawiała na ten bronzer i rozświetlacz, tak myślę, bo gdzieś tam róże są równie fajne, też tańsze, więc gdzieś tam myślę, że te dwa produkty są naprawdę mega, mega fajne. Róż też mi się podoba, ale gdzieś tam jest przyćmiony przez właśnie ten bronzer i rozświetlacz. Jeśli chodzi o te błyszczące cienie, to są bardzo fajne moim zdaniem. Ładnie wyglądają, więc jak na błyski to naprawdę fajnie wypadają. Nie są może najbardziej miękkie, jakie miałam, ale są bardzo kremowe, takie masełkowe.
Natomiast aż tak mocno się nie zapadają jak na przykład od Stars, ale równie dobra jakość. Tusz do rzęs też się nie osypał, bardzo ładnie wygląda. Raczej to jest takie rozdzielenie, moim zdaniem. Pogrubienia raczej tutaj nie widzę, delikatne też wydłużenie, ale ogólnie ładnie to wygląda. Czy ja wiem, czy tak burgundowo wygląda? Powiem Wam, że montowałam tę pierwszą część i nawet taki burgund tam widać. Ja bym powiedziała, że z daleka to bardziej brąz. Taki naprawdę bardzo przyjemny brąz. Ale ogólnie maskara mi się podoba. Jeżeli chodzi o błyszczyki, ładnie wyglądają, no ale się zjadają, to wiadomo. Więc tutaj wygląda to w ten sposób. Także jak Wam się podoba jakiś odcień, to można, natomiast nie jest to, wiecie, nic takiego odkrywczego, ale kolory są bardzo ładne, opakowania też. A widziałam, jak wczoraj robiłam screeny do tego filmu, że nadal ta promocja jeden plus jeden za grosz jest. Więc myślę, że też fajnie, może w dniu publikacji też ona będzie, także jak ktoś z Was chciał sobie coś kupić, to można sobie wziąć właśnie o wiele taniej te produkty. Widziałam, że na przykład te kosmetyki kosztują jakieś czterdzieści cztery złote, czterdzieści pięć, bo chyba tam czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jeżeli za dwa opakowania wychodzi czterdzieści pięć złotych, to tak dwadzieścia dwa pięćdziesiąt za jedno, więc myślę, że to dobra cena ogólnie. Także mm, tak wygląda ta kolekcja i uważam, że ogólnie bardzo przyjemna kolekcja, bardzo fajna, jakość jest bardzo dobra, no i te opakowania skradają serce moim zdaniem, więc naprawdę tutaj się moim zdaniem postarali. Jest jeszcze jakaś taka kolekcja sylwestrowo-świąteczna od Sensich. Dajcie znać, czy chcecie ją tutaj na kanale, bo tak powiem Wam, że rozochociłam się po tym teście Kobo, bo naprawdę tutaj te kosmetyki są fajne i na pewno będę sobie teraz właśnie używać, bo no bardzo, bardzo ładne te opakowania są. Jeszcze wczoraj w pierwszym dniu testu mówiłam, że dziś użyję właśnie tych błyszczyków z konturówką, ale tak sobie pomyślałam, że z konturówką no to trochę to zaburzy ten test, ale na pewno te wszystkie kolory z konturówką, jak wyglądają, pokażę Wam na shortsach, także już Was tam zapraszam. Moja ostateczna opinia jest taka, że kosmetyki przeszły jak najbardziej test i uważam, że są godne zakupu. Na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!